Cześć, jestem Renata, pracuję w sklepie Tefal Home and Cook. Chciałabym jeszcze opowiedzieć o systemie usuwania kamienia, który jest bardzo łatwy w wypadku generatorów Tefala, dlatego że każdy generator Tefala wyposażony jest w specjalną rynienkę, która zbiera kamień. Taka rynienka umieszczona jest w każdym żelazku po prawej stronie w bojlerze bezpośrednio. Odkręcamy tą rynienkę i sprawdzamy, czy jakiś kamień w niej nam się odłożył. Jeżeli tak, możemy to zczyścić albo gąbką, albo ja osobiście w domu wkładam do wody z kwaskiem cytrynowym lub octem na kilka chwil. Ten kamień wtedy sobie spokojnie odpuszcza. Jeżeli kamienia było dużo, zauważyliśmy, że jest zanieczyszczony zbiornik mocno, możemy wlać wodę czystą do bojlera, przepłukać wielokrotnie i wylać. Jeżeli widzimy, że woda wylatuje już czysta, to znaczy, że zbiornik jest również czysty. Stopa żelazka jest stalowa, szkliwiona. Jest to stopa, która jest bardzo odporna na zarysowania, na ścieranie. Dodatkowym atutem tej stopy jest to, że ma właściwości samoczyszczące. Jeżeli jakieś mikrowłókienka przywrą nam do tej stopy, one zostaną automatycznie utlenione. Urządzenie może działać długie lata bezawaryjnie przy prawidłowej konserwacji. Jeżeli macie ochotę wypróbować generator pary, zobaczyć, jak się tym prasuje, jak bardzo ułatwia to życie, serdecznie zapraszam do sklepu Home and Cook Tefal.